Wnioskodawcą przyznania tytułu jest Centrum Kultury i Sztuki imienia Andrzeja Mierzejewskiego, Scena Teatralna Miasta Siedlce. Zakład Utylizacji Odpadów w Siedlcach to prężnie działająca, dynamicznie zarządzana spółka. Do kluczowych zadań spółki należy prawidłowe zarządzanie gospodarką odpadami zgodnie z zasadami poszanowania środowiska naturalnego. Priorytetem jest dbałość o sprawne funkcjonowanie składowiska, sortowni odpadów oraz kompostowni, ciągła intensyfikacja selektywnej zbiórki w celu ochrony środowiska i zachowania zasobów naturalnych. Wysoka jakość usług, sprawność organizacyjna i rzetelność przyniosły spółce zasłużoną renomę. W ramach akcji Siedlce Naturalne z powodzeniem wdraża nowoczesne projekty w zakresie ekologii. Ostatnio zaproponowany ekobudżet projektu edukacyjnej lekcje ekologiczne posiadają wyjątkowy aspekt – zwiększenie świadomości dotyczącej selektywnej zbiórki odpadów wśród uczniów szkół i przedszkoli oraz mieszkańców Siedlec. Z powodzeniem włącza się w edukację ekologiczną, co przejawia się między innymi we wspieraniu ciekawych projektów artystycznych poruszających problemy z zakresu ochrony środowiska. Zakład Utylizacji Odpadów dba również o rozwój lokalnej kultury i sztuki, stając się partnerem Centrum Kultury i Sztuki w realizacji przedsięwzięć artystycznych. Podkreślić należy ciągłość i różnorodność współpracy, a także bezinteresowność. Gorące brawa.
Jest mi niezmiernie miło za e, otrzymanie tak pięknej statuetki i za to wyróżnienie mecenasa Kultury Siedleckiej. E, Postaram się, e, zarówno ja, jak i moi pracownicy, abyśmy dalej krzewili e, tą kulturę poprzez tą ochronę środowiska, gospodarkę odpadami. E, Liczę na Państwa wsparcie, bo to jest niezmiernie potrzebne nas jako społeczeństwa wsparcie. E, Jest to trudna e, dziedzina, trudna gospodarka, e, wymagająca bardzo dużego zaangażowania, rozwijania, ale nas wszystkich. Przez przedsiębiorców, jak również przez osoby prywatne, osoby indywidualne. Podejście każdego mieszkańca jest bardzo, bardzo ważne w tym wszystkim. Także ja bardzo gorąco dziękuję. Za to dziękuję swoim pracownikom, że przyczyniają się do tego, bo to dzięki nim promujemy ochronę środowiska poprzez kształtowanie naszej kultury i wpływamy na tą kulturę, na nasze otoczenie. Jeszcze raz bardzo gorąco dziękuję.